Dzień dobry Państwu, witam w piątym odcinku Legendy Notcha Reinkarnacji. Yy, przeszedłem przez tą ścieżkę od Zimowej Krainy już do wieży Aldora. Udało się w tym czasie wbić jeden poziom, także teraz sobie rozdamy punkciki. Niech będzie zdrowie, atak, obrona. I tak sobie to rozwinęliśmy. Więcej poziomów nie wbiłem po drodze. Aldorze, gdzie teraz mamy iść? Udało nam się pokonać pierwszego z twoich złych braci. I zombiaki zaczęły się panoszyć w domku. Powinieneś chyba deratyzację jakąś zamówić. To jeszcze ci wszystko rozwalą. Cześć. Witaj z powrotem. Więc udało ci się pokonać mojego brata? Mm, to cudownie, ale widzę, że nie potrafiłeś znaleźć króla. Więc no cóż, czemu ponownie by nie spróbować spojrzeć przez teleskop i zobaczyć, co się stanie. O, teraz mamy na widoku jakąś krainę hmm, dżunglową albo tropikalną. Ciekawe. O, zlokalizuj. To zaraz. Yy, to wielka dżungla na południu. Słyszałem, że mała wioska na wschodzie tej wyspy jest. Spróbuj znaleźć wodny talizman. Yy, silna trucizna. Możesz zdobyć silną truciznę od wieśniaków. Mm, ale oni będą musieli cię zaakceptować. Talizman z kolei znajduje się w starym lochu na zachodzie. Powodzenia. No, obecny quest. Znajdź małą wiochę obok dżungli. Nie musimy na razie iść do wioski naszej podstawowej, już nic kupować raczej nie chcę. W ogóle powinienem <laughs> sobie jakiś system e, ogarnąć, żeby oszczędzać kasę, żeby mieć zawsze przynajmniej na jedną broń kupienie, bo to chyba najważniejsze. Wyspa na południu, hmm, trochę daleko <laughs> jest, jak na to wygląda. Raczej ścieżka tam żadna bezpośrednia, bezpośrednia nie prowadzi. Trzeba będzie pójść na pieszo. Ale nam się szykuje piękna wyprawa. W ogóle dowiedziałem się, że żeby skorzystać z tego skilla, muszę nacisnąć Y. No tylko, że to nie działa. <laughs> Taka zamiana, no. Nie działa, ponieważ najwidoczniej muszę mieć za mało many. No nie ma, nie ma innej opcji. Nie wierzę, że ten skill nie jest w ogóle do aktywacji. Ale dopiero uwierzę tak na maksa. Na sto procent. Jak już... E, oj, oj.
Jak już dostanę w swoje ręce trzeciego skilla i jego też nie będzie dało aktywować. A jak się będzie dało, to dalej nie będę rozwijał many, trudno. Ja to manę to chyba kurde rozwinę na sam koniec dosłownie. Jak już rozwinę powiedzmy obronę na dziewięćdziesiąt dziewięć, nie będę jej chyba więcej ulepszał. Potem już polecę bardziej w zdrowie i regenerację. Yy, to już po ulepszeniu też i zdrowia i regeneracji, to wtedy ulepszyłem manę i się dowiemy, co jest pod tym pierwszym skillem. Może coś fajnego, dużego. Natomiast udało mi się ogarnąć craftingi. Wiem, jak będzie można robić fajne rzeczy. Yy, no ale to jeszcze, jeszcze trochę przed nami akurat będzie z tym. Creepera bijemy, bijemy. Bo to trzeba będzie pozdobywać no po prostu sporo rzeczy. Dzięki za gunpowder, on się przyda. Po drodze jak będziemy oczywiście zwiedzać, to sobie będziemy wchodzić właśnie w takie śmieszne miejsca, w ogóle nieoznaczone na mapie. A z głównie tylko tej przyczyny, że mnie po prostu ciekawią, co się w nich może ciekawego znajdować. Już widzę z daleka, że są jakieś krówki, tylko one są w zagrodzie, a to może lepiej ich nie tykać. Czy się okaże, że są pilnowane przez jakichś wieśniaków i reputacja będzie na minus, a my nie chcemy reputacji na minus. W ogóle, jak coś jest tutaj po, powalę? Aha, taka zamiana, magiczny kryształ. Z magicznego kryształu właśnie robi się dużo rzeczy później. To jeszcze druga droga, niestety jednak, zanim cokolwiek skraftujemy pierwszego. Oprócz magicznych kryształów będziemy potrzebowali innych materiałów, z którymi już będzie ciężko, żeby zdobyć. Bo nie widziałem ich do kupna i nie da się ich skraftować. I to jest taki największy problem. No cóż, nie ma tu N P C-ów, są krówki. Dobra, zostawię was króweczki. Chcę być tu siedzieć, robić imprezy, brać na trawnik, jeść trawę i tak dalej. I takie typowe rzeczy. A my sobie ruszamy dalej. No taka śmiesznie, kolejna opuszczona wioska. Głównie Citizeni to chyba się znajdują w jednej tylko wiosce. Uuu, Creeper padł na strzała? Ty, a co to się w ogóle stało? Zombiak z podstawowym tym? <laughs> Śmiesznie dosyć. Jakaś elita to była, uuu. Ej, a w ogóle to... O, super kolejny poziom nawet. Jakiś creepy creeper, straszny creeper. Dzięki za żelazo, które nie wiem, czy skorzystam. Ej, właściwie to mogę zaoszczędzić to żelazo. Może by się przydało na po prostu zbroję stworzenia. Dobra, regeneracja, atak, obrona.
Cieszę w ogóle, że mamy regenerację many na zero, a mimo to, po skorzystaniu ze skilla, który zabiera nam jeden punkt many, to się odnawia. To jest fajna sprawa. Dobra, według tego, a w ogóle to mnie ciekawi taka ta mała wysepka po drodze. Nic innego to po drodze nie było ciekawego, ale tu jest właśnie taka jedna malutka wysepka. Czy nie ma na niej czegoś ciekawego? Tak szczególnie zboczymy z trasy, ale żeby tylko sprawdzić po prostu. Może jakaś skrzynka? Może jakieś skarby? Przynajmniej dwie skrzynki na calusieńką mapę powinny być wypełnione. Oj, chyba nic tu też nie ma. No, niestety. A, zapominam w ogóle, no tak, tak bardzo mi się podoba chodzenie po tej mapie, że nawet zapominam sprintować w ogóle. No, już, lecimy szybko. A i niestety już dzień. Jestem stworzeniem nocy, ja potrzebuję nocy, żeby jak najwięcej expić się. Oszukana gra jest. To szczęście O B S już nie. Wszystko elegancko nagrywa jak powinien. O, dużo creeperów, dużo ten. Uuu, duży pająk. Duży pająk. Jaki poziom? Już nie zobaczę. Wy widzieliście. Jak chcę spauzujecie albo cofniecie. Ale chyba spory. Wszystkich creeperów naraz atakujemy? Ciekawe, czy byłyby w stanie pozwolić nam. O, chyba ci posrało. Zepsuł moje expy i moje złoto. E, expy od razu dostałem. Kurna. A można było się do niego nie zbliżać. Dobra, na maga poczekamy za drzewkiem. On jest tak głupi, że nawet tego drzewa nie obszedł. Łatwizna. Te wyspy są jakieś olbrzymie i to jest mega dziwne. Dobra, te potworki już chyba zeskipuję, nie ma co tracić czasu na ekspienie. Trzeba teraz pozwiedzać i teraz sobie pójdziemy normalnie ścieżką. Ale ładne tutaj most, mostek, podobne do tego, co żeśmy zrobili w mapie. Mapie, mapie, ma, mapie, mapie. Mapie, mapie. Mapie, mapie. Ale chyba trochę lepszy. Mm, bo ma płotki postawione. Nie pamiętam, że ja stawiał płotki na swoim moście wcześniejszym. O, zepsute. No i co tu się dzieje? No co tu się dzieje? Niegrywalna gra. Niegrywalna mapa. Chcę sobie przejść po ścieżce i tu drzewo wyrasta i nie możesz. W ogóle my widok mamy teraz far, czy nie? Mamy far. A to jest właśnie ciekawe. I tego mi właśnie kurna brakuje. Brakowało, jak grałem w, chwilowo w te nowsze wersje. Bo kiedy jest tam mgła, to jest fajne. Bo to znaczy, że nasze pole widzenia się kończy tak w miarę standardowo i jest klimatycznie. A jak w tych nowych wersjach kurna ten teren ładuje się bez końca i na far nawet mgły nie ma, to co to za klimat? Zepsuty zupełnie.
W ogóle wtedy nie ogarnia się, czy, czy jeszcze się załaduje, czy nie. Jakieś to takie głupie strasznie. Dobra, krówki lepiej z drogi, bo kurna jeszcze was trochę zarąbię. Ciekawe, czy z tych nici moglibyśmy zrobić wełnę, chyba powinniśmy być w stanie, a czy wełnę można wsadzić do piecyka? Chyba same drewniane rzeczy można. Raczej się nie przyda. Dobra, ej, sprintujemy, bo kurde. Bez sensu. I co? Locate the small village near jungle coast. Na mapie jest napisane? Tak. E, dalej na południe. Po prostu. I raczej wzdłuż... E, znaczy wz, nie trzeba iść wzdłuż plaży. Po prostu na południe, ale bardziej tak w lewą stronę. A jak dojdziemy do wybrzeża, to też będzie git. Kurde, no naprawdę, ja totalnie tego nie pamiętam. Mi się wydaje, że ja kurna nie grałem w reinkarnację. Nie ma opcji, żebym ja grał w reinkarnację. Bo jakoś inaczej mi się to wszystko kojarzy. Naprawdę, zupełnie, zupełnie. Ta wieża była gdzie indziej. Aldora. Gdzieś bardziej bliżej pustyni. Jakaś taka do dupy była w ogóle. Nie jakaś specjalna. I jeszcze pomieszane chyba questy były. Trzeba było inną kolejność jakąś obrać. W sumie typowa dżungla, nie? Fajna tekstura w ogóle drzewa dżunglowego. Gościu musiał się chyba mocno nasilić wyobraźnię, żeby stworzyć teksturę do dżunglowego drzewa, która może nawet nie mieć za dużo wspólnego z R P G-ami. No chociaż niby palmy były w Gothicu. Ale czy dżungla jakieś były w jakimś R P G-u? Alex. Nie, ja chyba nie kojarzę. A ja znowu zapominam sprintować. Normalnie problem jak w Assassin's Creedzie, tylko że o, na odwrót. Umiem sprintować, ale zapominam. A tam to nie umiałem przez większość czasu. Połowę odcinków dosłownie. Bo przez siedem odcinków nie umiałem, w ósmym się jakoś nauczyłem i dziewiąty był ostatni albo coś takiego. Był nagrany po paru latach. Mamy jakieś śmieszne... O kurna, wężyki. A one mnie lubią? O, jednak nie lubią. Jednak nie lubią. Bo mnie biją. Niedobre. Myślałem, że się zaprzyjaźnimy, a to taka lipa. O, i mamy wioskę przed sobą. O, one mają taki lipny poziom, że też jaja jakieś. O, wężowa skóra. Wężowa skóra to ważna. A jakieś takie nieagresywne w ogóle te pajączki. No co? Bijesz mnie? Czy nie bijesz? Niestety muszę cię wykończyć. Co my to mamy? O, poison mamy już, chyba, chociaż w sumie trudno powiedzieć. I perfekcyjny snake hide. Hmm. Sprawdzę, czy coś z tych craftingów nie ma, ale to potem. Jak nie będzie, to sprzedamy.
I co, żółwik też mnie bije? Kurna, nawet żółwik. Zabicie żółwia powinna być karma Windowsa na minus. Dobrze, że tu nie ma czegoś takiego. Dobra, zdrowie, atak, obrona. Lubię ulepszać tą regenerację, ale w pewnej chwili może się ją nie opłacać ulepszać, jeżeli potwory będą mnie bić na hita. A ja bardziej właśnie liczę na to, że będę w stanie jeszcze się od nich ulepszyć. Ale tego kurna dużo. Jeszcze mi zarobię cały ekwipunek. Kwiatek, który mnie bije. Niesamowite. Mięsożerny pta- e, kwiat. Również w Minecrafcie. No, z czternastym poziomem wchodzimy do dżunglowej wysepki. Jemy sobie steaka. I gadamy z śmiesznymi, na pewno wcale nie rasistowskimi N P C-ami ze śmiesznymi nazwami, normalnymi zupełnie. Cześć Klaus. Klaus nie umieć polski, angielski. Dobra, to idziemy dalej. Jeszcze nie dotarł kolonializm. Bongo, z nim też nie pogadamy sobie. Raczej nie chcę ich klepać. Jeszcze nie ta chwila. <laughs> Czemu to jest taka wiązanka strasznie z tego wychodzi? Dobra, nieważne. Kongo, bronisz pana czarodzieja tutaj? Dobra. Czemu? Ej, dobra, wszystko w porządku. Oni są tylko rozbitkami, oni wszyscy są biali, wszystko jest ok. <laughs> I mamy alchemika w jedynym normalnym ubraniu. No dobra. A, on sprzedaje rzeczy. Nic nie kupimy. Idziemy dalej. E, teleporter. O, siema teleporter. Nie wiem, czy chcę korzystać z swoich usług, jeżeli bym chciał raczej się expić, ale dobra. Mombo też nie umie angielski. Motombo też nie umie angielski niestety. Ale mają już technologię eliksirów, ciekawe. Rozwinięta mini cywilizacja. Dobra, jeżeli tutaj ten chłop nie będzie chciał z nami gadać, to się za zarąbię. O! Dopiero co wszedłem do jego chaty, już deszcz zaczął padać. Ale klimat się stworzył. Pam bao bao. Chyba go bao bao. Co cię tu sprowadza? Przemawiaj, nieznajomy. Um, szukamy silnej trucizny. A ktoś powiedział mi, że mogę ją od was zdobyć. Może mogę ją od was kupić. Eee, lider Bao. Nie mogę ci jej sprzedać. Tylko członkowie ee, plemienia mogą ją dostać. To wszystko. A teraz odejdź. Czekaj. Może mogę dołączyć do twojego plemienia, jeżeli będę... Jeżeli wykona dla ciebie jakąś robotę czy coś. He, ty, ha, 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 ha. Nie sądzę, żebyś mógł być pasować do naszego klanu. Czemu? Jestem pięknym, białym jaszczurem. Tylko na siebie popatrz, jesteś obrzydliwy. O nie, on też jest rasistą. Niedobrze. No nie, flashbacki z Morrowinda. Kurde, no mać. Już zepsuł mi cały klimat, trzeba skończyć odcinek zaraz. <laughs> Proszę, daj mi szansę. Naprawdę potrzebuję twojej trucizny. Dobrze, dam ci jedną szansę. Idź do wioski i rób to, o co poproszę cię ludzie, żebyś zrobił. Pomóż pięciu ludziom w wiosce. I to będą teraz takie poboczne questy? E, nie. <laughs> A weź te poboczne questy tak szczerze. Pewnie ci tam ludzie dalej myślą, że jakieś podatki chcą od nich zbierać. No, bo to, bo teraz chcę z nami pogadać? Tak. Będziesz mi pięć rybek. <gasps> Pięć rybek! A proszę bardzo. No to idziemy łowić. Jest duży ocean, to będzie duży fishing power. A ja totalnie w cholerę nie pamiętam, jak się łowi ryby. Chyba nie powinno tak być, że to jest pod wodą, nie? O cholera, ja nic nie widzę. Znaczy w teorii coś tam widzę, ale... Chyba to powinno się pod wodę, prawda? Coś? <laughs> O, teraz. Bąbelki wyleciały. Ej, halo, halo. A, tu jest ten, ten sum? Rawfish. Spoko. Trochę mi się to średnio podoba, że to tak daleko wyskakuje, ale... Kurde. Muszę uważać, bo jak za nisko położę, to kurna <laughs> znika spławik pod ziemią. Ale wędkę to ja sobie zachowam. To być przy okazji wykonamy questa dla gościa z naszego miasteczka, który tam już czeka na te ryby sto lat po prostu. Port Juno. Łatwa nazwa do zapamiętania. Dobra, wędka lecisz tu. Bo to, bo zdobyłem dla ciebie rybki. Dziękuję ci tak bardzo, nieznajomy. A, przyjemność po mojej stronie. Dobra, lecimy do kolejnego gościa. Mombo. Daj mi trzy żółwie skorupy. Możesz się zdobyć od żółwi w tej okolicy. Na razie oddaliśmy jedną. Aha. W tej okolicy mówisz? Ale bardziej na... No nie wiem, w dżungli będą, czy kurna trzeba znowu... O, jaskinia chyba tam jest. Czy trzeba znowu na... Na plażę iść? Tutaj to mamy węża. No chyba jednak na plaży będzie lepiej. No gdzie te żółwie, kurde? Tam coś widziałem. Nie uciekniesz ode mnie, potworku. Stworku. Chyba że to owca, no to ucieknie. Kurczak, kurna. Albo kura. O, jest żółw, dobra. Jakiś mocny, kurna.
A, dzięki za turtle shell. No to jeszcze jeden tylko. No jeden żółwik, no jeden żółwiuś, no. Jeden żółwiuś. A co to za to, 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 to? Ale bym chciał to wykopać, bo chyba fajne. Trzeba pamiętać, że tutaj jest do wykopania ruda. Na pewno będę pamiętał, no. Z pewnością. To jest coś tajemniczego, ale to chyba loch. Kurde, to chyba loch. Ten, do którego trzeba będzie później pójść. Jak już tam skończymy pomagać tym wieśniakom, co nie? No. Ja to na razie nie idę. E, tak sądzę. Mm. Mamy najpierw główny quest pomóc ludziom, no to pomóżmy ludziom, nie? Nie chcę tutaj zepsuć, zrobię w złej kolejności i będzie totalna klapa. Wyszła kiedyś sobie taka gra przygodowa, od bardzo fajnych twórców, natomiast ta gra średnio im wyszła. Edna i Harvey, Harvey's New Eyes. No i oni to tak skombinowali w tej gierce, że jak zrobiłeś coś w złej kolejności, to gra absolutnie ci się softlockowała. Musiałeś wczytać save'a i nie dało się tego odreperować. To jest z tego, co kojarzę. Kurde, to była cała rodzina żółwi, ja nic nie wiedziałem, czemu mi nikt nie mówił. Na mapie powinno być, kurna, zaznaczony pytajnik, jak w Spore, <laughs> że tu cała rodzinka jest. Łatwiej by było. Czemu ja tych żółwi nie mogę walić, jak się palą? Dobra, ale mamy już ten. Trzy razy to. Czyli można wracać prosto do wioski. Ej, wam się wispy, kurde, spawnują w wiosce. Nie chcecie coś z tym zrobić? Czemu on ma, kurna, dwudziesty poziom? Ale sporo expo. Dobra, siema Mambo. Dziękuję ci bardzo, nieznajomy. Spoko, spoko. Kongo. Eee, głęboko w dżungli jest zagubiona statua. Idź i powiedz, co jest napisane na znakach. Co? Jaka znowu statua, chłopie? Ja tu chciałem ci przynieść wężowe skóry, bo chyba to było ważne, a nie? Jednak nie. Dobra, czy podpowiedź jest na mapie? Głęboko w dżungli, to? Eee, jak się tak przyjrzeć, to nie widzę ani jednego szczególnego, no przynajmniej w miarę szczególnego piksela. Czyli trzeba będzie po prostu pozwiedzać. No z węża już dostaję, kurna. O, jajo. Może można wykluć swojego małego gówniarza? Nie, nie da się? Szkoda.
Niestety nie zostaniemy ojcami. Albo hodowcami. No, jak, głębo jak głęboko, to ja rozumiem, że po środku. Tu się coś świeci. Tu się coś świeci. Czy to nie jest statua? <gasps> Tak, to będzie to. Co my tu mamy? Oka Doka Kongo Tembo. Załatw sobie różowe stringi. Tutaj leży wielk, nasz wielki lider Kata Tamba. Niech spoczywa w pokoju. To coś kliknąć po coś. Oj. Nic tu nie zrobiłem. No co, zobaczyliśmy co tu, że spoczywa jakiś Katakamba. Jest gites. I nawet się podpisali jego koledzy. No, jak w zeszyci, jak w zeszyciku. Na koniec szkoły. A, przynajmniej w technikum. W innych to mieli wyrąbane. Eee, nie? Może ten. Co? No to Kongo. O nie, no. Ajaj, aj, aj, aj. A nie mogę z, z, z tego wyjść w ogóle. Czekaj, to będzie Okadoka Kongo Tembo. Nieważne, jednak pamiętałem. E, było od najkrótszego do najdłuższego w sumie. Dobra, pomogliśmy mu ekstra. Dobra, czy temu od razu dam radę pomóc? Bongo? Walcz ze mną. Zagadaj do mnie, żeby zacząć. Ale no, ja nie chcę cię zabijać, Wód. Ja nie chcę cię zabijać, chłopie, poddaj się. Chłopie, poddaj się. No przecież zdechniesz zaraz. No wód, on nam zdechnie. I będzie reputacja na minus. O, przeżył. Wow, jesteś całkiem silny. Idź powiedz liderowi, że jesteś wspaniały. A pomogłem trzeciemu i czwartemu ludziowi. A jest tu ktoś jeszcze? Jeszcze tam w tej chatce. Dobra, idziemy, idziemy szybko, szybko. I to będzie ostatni chłop. I będzie załatwiona sprawa. Klaus. Co tam u ciebie? Proszę, <laughs> podrapię po plecach. O, to tak dobrze, tak dobrze się czuję. O, to tak dobrze się czuję. Jej, pomogliśmy wszystkim ludziom. Dobra. Skoro pomogliśmy wszystkim, to w kolejnym odcinku ee, zaraportujemy do tutaj naszego wodza lidera, żeby przyjął nas do klanu. Czy przyjmie nas do klanu? Miejmy taką nadzieję. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy i streamy. Do usłyszenia i pozdrawiam.